Siema, z tej strony Elite kropka P L, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odcinek z FIFA Mobile, no i jak dobrze wiecie, co się właśnie wczoraj stało. E A wypuściła utocy, ale zawartości w tych paczkach, które E A udostępniła, nikt kompletnie się nie spodziewał. Każdy z nas mógł trafiać utocy tyle, ile się podobało. Oczywiście było ograniczenie w postaci tych punkcików, ponieważ trzeba ich, jak widzicie, dwadzieścia na otworzenie tej... Em, czekajcie, przyciszę. Na otworzenie tej magicznej paczki, w której każdy z nas mógł trafić kartę sto czternaście plus T O T S, więc... Więc ten bug prawdopodobnie, no, można powiedzieć, że przyczynił się do zniszczenia tej gry. Możemy zobaczyć na moje trafy. Trafiłem Theo Hernandeza, trafiłem Kevina De Bruyne, to jest w ogóle naprawdę świetna karta, ponieważ przyfarciło mi się, ponieważ widziałem, że w większości ludzie trafiali tylko i właśnie kartę sto czternaście, a ja żadnego duplikatu nie trafiłem i... I jak widzicie, tak te karty się prezentują. No cóż wam mogę więcej powiedzieć, też mam półtora miliarda końców na, y, na koncie. Też Fofana, naprawdę świetna karta. I co najważniejsze, E A w tym momencie właśnie wyłączyła rynek transferowy. Rynek transferowy jest niedostępny. Nie wiadomo, kiedy on będzie otwarty. Na razie jeszcze nam takiej informacji nie podali, ale podali nam informację, że właśnie będą próbowali w jakiś sposób to naprawić, żeby być wobe-, wobec nas fair. Też w ogóle śmieszna sytuacja, ponieważ słyszałem, że kilka osób dostało właśnie za to bana i mnie to w ogóle zdziwiło trochę, ponieważ dawać bana kilku osobom tylko, podczas gdy z tego buga skorzystało praktycznie większość graczy. No cóż wam mogę więcej powiedzieć, ta gra już troszeczkę straciła jednak przez, przez to sens, ponieważ osoby, które z tego nie skorzystały, będą kilka miliardów końców w plecy niż osoby, które po prostu z tego buga skorzystały. Też można sobie wejść na Division Rivals i, i pooglądać sobie nie, nie, niektóre składy też. Też zobaczymy, czy ktoś w ogóle ma skład y, tych utoców. O! Na przykład taka osoba ma tutaj ponad połowę składu utoców. Więc no, no, ta gra zepsuła fan po prostu. Mniej więcej wiecie, jaka była moja reakcja, ponieważ my otworzyłem sobie tą paczkę, wykonałem te skill game i trafiłem De Bruyne i możecie się domyślać, jaka była moja reakcja, ale jak się potem dowiedziałem, że to był bug, więc to... No to wiecie. Się troszeczkę zażenowałem tym, ponieważ myślałem, że mam naprawdę niesamowite szczęście i mam się z czego cieszyć, a się okazało, że to był bug. No cóż wam mogę więcej powiedzieć, no to by było na tyle w tym odcinku, to taki króciutki odcinek dla was.
Dla osób, które wydały na tą grę jakąkolwiek kasę, naprawdę bardzo wam współczuję, ponieważ teraz osoby, które grają free to play, praktycznie można powiedzieć, że was prześcignęły w końcach, w kartach i we wszystkim. Dobrze, że w ogóle w tych paczkach jeszcze nie było skill boostów, ponieważ gdyby były skill boosty, to już w ogóle teraz ludzie by sobie pewnie powbijali te e, levele i na pewno skład, składy poszłyby do góry. Tak więc dzięki, trzymajcie się do, do, do następnego odcineczka. Nie wiem, czy będę w ogóle w tą grę jeszcze grał, zobaczymy. Pewnie raczej tak, ale wtedy, kiedy rynek otworzą, tam sobie może zrobimy jakieś zakupy. Bym sobie chciał do składu kupić między innymi yy, Jairzinho, tutaj na L W kogoś, na napastniku. No po prostu większość składu wymienię, na pewno na bramkę poleci ktoś inny. Koniec są, nie wiem, jak oni to rozwiążą, nie mój problem. Mogli się zastanowić i sprawdzić, czy aby na pewno wszystko działa, czy aby na pewno wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Pośpieszyli się, no i no niestety wyszło jak wyszło, więc dzięki, trzymajcie, trzymajcie się, do następnego odcineczka, no i cześć, hej.